O hej!
Cześć!
Co ty tutaj robisz?
Czytam właśnie drugi tom Niezgodnej.
Co to jest?
To jest Zbuntowana.
Tak, dokładnie.
Czytałam, to jest świetne.
Naprawdę nie znam.
Jestem właśnie w połowie, zachwycony jestem, naprawdę, super książka.
Słyszałam, ej, nie wiem, czy słyszałeś, ale jest czwarta część.
Co ty dajesz, naprawdę?
No.
Wow.
O czym wy w ogóle mówicie? Ja nie znam tej książki.
Niedawno wyszła. Ej, polecam ci, to jest mega.
Nie znasz? Jak to nie?
Ej, a macie może pierwszą część?
Ja niestety nie mam, ale może jest w bibliotece.
Ja też nie.
O! Sprawdźmy to! Ja poszukam tutaj.
Ja sprawdzę tam.
A ja tu. Macie coś?
Nie, a ty?
Pusto.
No ja też. Ej, ma... A nie! Ej, ktoś chyba wypożyczył.